Przywitaj się z widzami.
Cześć widzowie.
I dzisiaj jestem taki grubaskiem i będę musiał zagonić tych mięśniaków. Gdzie ty jesteś, Rozalka?
Ja się ścigam.
A jesteś silna?
Łam, już.
Dawaj, chodź na spawna, zobaczymy naszą wagę. Co ty na to, Rozalka? Gdzie jesteś? Powiedz mi. Widzowie, jak my to jestem takim grubaskiem? Musimy to zmienić. My musimy potrenować. Gdzie jesteś, Rozalka? Chodź na spawna. Czy ty jesteś w kolejnym kraju?
Nie.
A gdzie jesteś? Dobra, widzowie, dopóki Rozalki nie ma, potrenujemy, bo musimy być od jej silniejsi. Więc patrzcie to. Ja już jestem tak silny. Mam już klatę, powiem tobie. I widzowie, patrzcie to, jak będziemy silni. Jesteśmy tak silni. Rozalka, ty nie będziesz silniejsza ode mnie na sto procent.
Ty będziesz na pewno silniejszy.
Bo jestem już tak silny.
A gdzie jesteś?
Tu, na bieżniach. Jestem. I tak szybko nabijam. Jestem taki szybki. Widzowie potwierdzą tobie, jaki jestem silny. Jakie mam muskuły. Widzowie, Rozalka nie uwierzy. Rozalka,
Gdzie z grubaskiem będę ścigać?
o co to wychodzi?
Się z grubasem ścigam.
Z grubas.
A gdzie jesteś?
Tu na spawnie. Tam, gdzie się ćwiczy.
A ja cię nie widzę.
O, ja ciebie jakoś też. Bo musimy sami potrenować, więc... Dawaj, trenuję ja, Rozalka. I ty też lepiej trenuj, bo na samym skońcu zmierzymy, kto będzie silniejszy.
Ty!
Już jestem taki silny.
Ja w ogóle nie jestem silna.
Mam klatę na pięćdziesiąt tysięcy, powiem tobie.
A ja nie mam ani na, na jeden tysiąc.
Nawet na tysiąc nie masz?
No?
A nogi na ile masz?
Nogi nie ćwiczyłam nóg.
Masz na zero, a ja na czternaście tysięcy nogi. Więc widzisz, jak to działa. Jestem taki silny, Rozalka. Jestem tak silny, za silny. A ile dostajesz co sekundę? Siły? Rozalka.
Jeden.
A wiesz, a wiesz, że ja dostaję dwieście, dwieście dwadzieścia.
Mm.
I widzimy, zaraz robimy ogrodzenie. I będziemy jeszcze silniejsi od Rozalki. Rozalka, wiesz, jaki ja już jestem silny? Jestem taki silny. Powiem tobie. Nie chcesz widzieć, jaki jestem silny. Bo tego rozwalę. Co taki wolny jestem? Ja najgorzej, widzowie. Jestem taki wolny. I Rozalka, a ty co najbardziej trenujesz?
Mięśnie.
Mięśnie. A ja będę nogi. Powiem tobie. I w ogóle klawiaturę niego klikam Rozalka, więc widzowie, zaczekamy zanim nam się bije Rozalka. A ty, a ty z kto, Rozalka, a która twoja część ciała ma, ma najwięcej siły?
Yy, ta. Lata.
A moja, a moja klata i nogi, mo, nogi moja jest. Ja się nie chcę, bo muszę poćwiczyć bieganie! Dobra, Rozalka. Teraz to jak ćwiczę bieganie. Biegam, nie interesuje mnie ten płot.
Widzowie, patrzcie to. I tego pokonamy. Tego grubaska. Ja nie mogę, nawet ten grubasek jest ode mnie szybszy. Najgorzej. Ej, Rozalka, i pożegnaj się z widzami.
To pa widzowie.
Pa! Jesteśmy tak silnymi kozakami, pa!